Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest godzina 13, może nie taka pora do live'ów, ale wiecie, eksperymentujemy, eksperymentujemy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja nazywam się Beata Nossol-Szydłowska i tutaj obok mnie siedzi Ewa Nossol i my dzisiaj wspólnie razem poprowadzimy live'a. Jeżeli widzicie nas, to dajcie nam znać, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać. A tematem dzisiaj jest, co zrobić, jak dopadnie cię stres, frustracja, lęk. Jak pomóc sobie w ten naturalny sposób z takimi dolegliwościami stresowymi właśnie. Temat wydaje mi się dzisiaj bardzo, bardzo na czasie, bo któż nie ma stresu, któż dzisiaj nie ma lęków, któż dzisiaj nie boi się o przyszłość. Ewa, jak sądzisz, czy mnóstwo ludzi o to się boi, o to się martwi?
Witam wszystkich, jestem Ewa, już Beatka mnie fajnie przedstawiła, <laughs> także dzięki Beata, że w ogóle mogę z Tobą znowu robić live'a. Tak, dużo ludzi ma niestety dzisiaj takie wyzwanie, wszędzie stres, frustracja, niestety gonitwa, praca, niewspierające towarzystwo. No nie znam chyba ludzi, którzy tak naprawdę nie mają z tym wyzwania. Sama to przechodziłam, także tak jest niestety, takie czasy mamy, że bardzo dużo ludzi potrzebuje i wsparcia, i właśnie pomocy w tej sprawie.
Ewa, poczekaj, bo wiesz co, widzę tutaj dwie osoby. Napiszcie, dajcie znać na czacie, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać. Będzie nam niezmiernie miło i będziemy też wiedzieć, czy te technikalia nas nie zawodzą. Doceniamy, że jesteście tutaj, bo słuchajcie, no jest, tak jak już mówiłam, jest godzina 13, jesteś tutaj, więc zrobimy absolutnie wszystko z Ewą, żeby ten czas nie był zmarnowany i stracony. Dlatego zostań do końca, bo na pewno podzielimy się naszym doświadczeniem, naszą wiedzą i wszystkim, co mamy najlepszego. Także dzięki wielkie, że jesteście i dzięki wielkie zostańcie do końca. Kim jesteś? Jesteś może osobą, która szuka pomocy w sposób naturalny i chce poprawić sobie swoje samopoczucie. Tak jak Ewa powiedziała przed chwilą, każdy z nas chce czuć się świetnie, chce czuć się lepiej. Przedsiębiorco, może ty chcesz coś na polepszenie swojej koncentracji, zdrowia, na polepszenie swojego samopoczucia, bo wiemy, co dzisiaj się dzieje. Wiemy, jaki lęk i strach każdy ma, nie wie, co jest jutro, co będzie jutro. Pewna jest tylko zmiana, pewna jest tylko to, że nie wiadomo, czy firma, czy coś będzie działało. Więc jeśli pozwolisz, to podpowiemy pewne rozwiązania, które nam pomagają, które pomagają wielu, wielu ludziom. A być może jesteś osobą, która nie ma takiego stresu, ale chce Swojej rodzinie pokazać, że coś takiego można sobie jakby polepszyć. Wiecie co, ja jestem trenerem od ponad 20 lat i mój stres zawsze wyrzucałam na boisku, moje zawodniczki też, ale czasami jak zdenerwuje mnie na przykład szef, no to nie polecę pobiegać po boisku, tylko po prostu coś takiego, co mi nie zaszkodzi, a co pomoże. Czyli tutaj ktoś mówi nam, że dałam radę i jestem, super. Nie wiem kto, bo pisze i Facebook user, więc, ale super, że jesteś. Ewa, jak myślisz, dla kogo jeszcze mógłby być ten live? To, co my chcemy powiedzieć, dla kogo by to mogło być jeszcze?
Myślę, że dla wszystkich tych, którzy by chcieli coś zmienić w swoim życiu, którzy by chcieli coś więcej niż bycie w tu i teraz, bo uważam, że warto próbować. Nawet jeżeli coś nam nie wychodzi, to przynajmniej mamy tą satysfakcję, że próbowaliśmy. Także myślę, że jest nas naprawdę ogromna, ogromna ilość ludzi, którzy się po prostu boją, tkwią w jakimś tam martwym punkcie i nie chcą próbować, bo myślą z góry, zakładają, że się nie uda. I myślę, że takich nas jest bardzo, bardzo dużo. Sama należałam do takich osób, więc wiem, co mówię. <laughs>
To słuchajcie, dajcie na czacie znać jedyneczki, jedyneczki, czy się z tym zgadzacie, co powiedziała Ewa, czy ten live może być dla wszystkich, dajcie jedyneczki. Dlaczego macie nas słuchać? My zdajemy sobie sprawę z tego, że jest mnóstwo informacji, że jest internet, że jest wujek Google, gdzie wyklikacie właśnie jakiś tekst typu depresja albo lęk, albo stres i jest tysiące odpowiedzi na ten temat. Dlaczego więc my tutaj, dlaczego nas macie słuchać? Bo my mamy swoją historię, my mamy swoje doświadczenia. My nie mówimy o teorii, my tutaj mówimy o praktyce, o naszej praktyce. Więc to jest wyjątkowe, bo to jest nasze. Moja jest inna praktyka i doświadczenie, Ewy jest inna praktyka i inne doświadczenie. I w co tak naprawdę my wierzymy? My wierzymy w to, że ja wierzę, ja powiem najpierw, w co ja wierzę, a za chwilę Ewa powie, w co wierzy. Ja wierzę, że każdemu da się pomóc. Ja wierzę, że jedynym sposobem na to, żeby być zdrowym i dobrze się czuć i naprawdę z energią i z radością podchodzić do każdej sprawy, to jedynym sposobem na to jest profilaktyka zdrowia. Wzięcie swojego zdrowia w swoje ręce. I tak naprawdę jedynym sposobem na to, żeby wziąć swoje zdrowie w swoje ręce, to jest życie według zasad strategii 5S, czyli aktywność fizyczna, świadome odżywianie, Oczyszczanie, praca ze swoim umysłem, czyli naprawdę jakby uczenie swojego mózgu dobrego nastawienia, dobrych rzeczy, no i odpowiednia suplementacja, naturalna suplementacja. Czyli ja w to wierzę z własnego doświadczenia, bo ja wiem, jak ja się dzisiaj czuję i chcę, żebyś to też ty uwierzył. Ewa, w co ty wierzysz?
No dokładnie tak jak powiedziałaś, tutaj nic dodać, nic ująć. Ja powiem szczerze, że zmieniłam bardzo, bardzo swoje życie. Odsunęłam od siebie na przykład niewspierające towarzystwo, gdzie cały czas gdzieś tam z boku słyszałam właśnie nie dasz rady albo coś się nie zadzieje i nie da się. I to mnie bardzo, bardzo dołowało. Teraz bardziej idę do ludzi właśnie takich otwartych, wesołych. Ja sama jestem też bardziej taka otwarta i też no, zupełnie się zmieniło moje myślenie. I teraz tak na dzisiaj sobie właśnie z tego zdałam sprawę, że w momencie, kiedy ja byłam w depresji, kiedy było mi źle, to wiem, dlaczego nie miałam wtedy wkoło siebie ludzi, znajomych, przecież ze mną się nie dało wytrzymać. I jeżeli na przykład ktoś z nas ma taki problem, to użalanie się nad sobą to odsuwa ludzi od tej osoby. To nie ma sensu. Trzeba po prostu sobie dać tą szansę i naprawdę zmienić to, bo warto. Ja dzisiaj jestem naprawdę szczęśliwym człowiekiem, a jeszcze 2 lata temu na pewno by mnie tutaj nie było, na pewno bym nie rozmawiała z wami, na pewno bym w ogóle nie chciała cokolwiek. No było zupełnie inaczej, ale to mówię, historię zaraz może też powiemy, jaka nas spotkała, bo każdy ma inną. Także myślę.
Tak, tak. A słuchajcie, bo tutaj jest naprawdę kilka osób, napiszcie na czacie, jaka jest u was dzisiaj energia. Od 1 do 10, w skali od 1 do 10, jaka jest u was energia. Wiecie co, ja nie wiem jak u was, bo w zasadzie ja mieszkam w Gliwicach w Polsce, Ewa w Niemczech, u nas wczoraj były upały, dzisiaj już jest lepiej, więc ja już też mam więcej, więcej energii, a wy napiszcie nam, jaka u was pogoda i ile energii u was, od 1 do 10. U mnie 10, u Ewy też 10, więc czekamy na wasze odpowiedzi. A teraz przejdziemy do tego, no bo Ewa rzeczywiście uwierzyła i zmieniła swoje życie. Ewa, powiedz, co się wydarzyło, że nastąpił taki moment u ciebie, aha, że postanowiłaś szukać czegoś nowego. O, dziesiątki tutaj mamy, super, super. Ewa, powiedz, co się wydarzyło, bo byłaś u lekarza, lekarz ci powiedział, co ci powiedział lekarz kiedyś?
No, powiem wam tak, no depresja mnie męczyła od lat. Były takie gorsze i lepsze stany, różnie to bywało, zazwyczaj jesień, te pochmurne dni.
Ale doszło do tego, że ja nie byłam w stanie naprawdę z łóżka wstać i iść do pracy. Nie chciałam się kontaktować z ludźmi, totalnie telefon zablokowałam, nie to, że zablokowałam na amen, ale no nie odbierałam telefonów, nie miałam na nic ochoty. Co się stało? Koleżanka powiedziała do mnie, chodź do lekarza, on ci pomoże. Pomógł mi, tak, na chwilę, dosłownie. Dostałam zastrzyk, zaraz skierowanie do psychiatry, tabletki, psychotropy. Szczerze, wcale się nie czułam dobrze. Psychoterapia, no może psychoterapia nawet więcej mi pomogła niż leki. Po lekach miałam problemy z zasypianiem, byłam, jak to powiedzieć, no w ogóle nieprzytomna. Ja chodziłam, nie wiedziałam po co. Szłam do kuchni, nie wiem po co ja tam poszłam. Ktoś do mnie coś mówił, w ogóle zero koncentracji, taki robot, dosłownie. I co się stało? No po prostu spotkałam Ciebie, Beata. Ja dzięki Tobie jestem tu i teraz i muszę Ci naprawdę w tym miejscu znowu podziękować. Będę Ci dziękować do końca życia, bo jakby nie Ty, to na pewno bym tutaj nie była teraz. Pokazałaś mi produkty, w które nie wierzyłam w ogóle, bo brałam naprawdę przeróżne witaminy. Kupowałam i lepsze, i gorsze, i ktoś mi polecił, gdzieś przez internet zamawiałam. Powiem Wam szczerze, nic mi nie pomagało, dlatego straciłam wiarę i wiem, że większość ludzi traci wiarę, bo się gdzieś tam na czymś sparzyło. Także odstawiłam moje antydepresanty, odstawiłam wszystkie leki. W tym momencie jestem tylko i wyłącznie na naszych naturalnych produktach i czuję się super, po prostu super. Chcę się żyć.
No tak, ale nie powiedziałaś tego, bo to właśnie było też, miałaś powiedzieć o tym, że lekarz ci powiedział, że taki wiek i już się lepiej czuć nie będziesz.
Tak, tak.
I właśnie nie wierzmy w to, że taki mamy wiek i już się lepiej nie będziemy nie czuć. Bo Ewa jest przykładem, że wcale, ile miałaś wtedy, 47 lat, 46 lat?
Nie, 40 skończyłam, poszłam do lekarza, mówię, że się bardzo źle czuję, że po prostu mdleję co chwilę, tracę przytomność, nie mam na nic siły, zawroty głowy. Ja mówię, ja mam dopiero 40 lat, ja chcę jeszcze żyć, a lekarz powiedział, no przepraszam pani Nossol, ale niestety, no tak to już jest. Ja się załamałam, ja stwierdziłam, no to dobra, nie wiem ile lat przeciętnie mogę sobie żyć, ale mówię, jeżeli mam tak żyć, to ja nie chcę za długo, bo to po prostu było tak męczące, że ja miałam bardzo niskie ciśnienie i to było wszystko zwalane tak, stres, a pani ma stres, no tak, no ale kto go nie ma dzisiaj, tak? Wszyscy mamy stres, a nie wszyscy chodzą po ścianach. No trochę mnie lekarz załamał, szczerze mówiąc, no i co, no leki do końca życia, no nie było mi to wcale do śmiechu, bo ja nie jestem też takim typem, żebym chciała do końca życia brać leki, które wiem, że szkodzą, tak, i żołądek mi wysiadł i miałam problemy, naprawdę bardzo duże problemy. Spać nie mogłam, więc tabletki na spanie. Jak tabletki na spanie, no to rano ciężko się podnieść z łóżka. No masakra, powiem szczerze, masakra. Ci, co mnie znają, to wiedzą, ja kompletnie nie miałam siły na nic.
No tak, tylko wiesz, mam nadzieję, że oglądają nas też osoby, które nas nie znają, więc tutaj muszą się dowiedzieć tak naprawdę, o co chodzi. Czyli tak wiem, jak to było, bo ja ci nalałam kieliszek na noc i przespałaś całą noc i byłaś szczęśliwa i zadowolona i zakochałaś się od razu, ale dzisiaj chcemy mówić właśnie o tym typowo na właśnie jakieś stresy, lęki, produkcie, który jest prorelaxin się nazywa. I Ewa, powiedz, na co ty, bo wiem, że więcej używasz, natomiast na co tak konkretnie ten prorelaxin jest, bo ja powiem szczerze tak, pierwszy raz wzięłam prorelaxin, bo bałam się panicznie latać samolotem, panicznie. 3 lata temu pierwszy raz mieliśmy lecieć na wczasy do Grecji i mówię, co mam zrobić, kielicha walnąć albo coś sobie wziąć na uspokojenie. Nie wiedziałam tak naprawdę co. No i wyobraźcie sobie, jakbyście tam siadali do tego samolotu ze mną, to byście widzieli, jak ja się trzęsę, jak mi jest po prostu źle, jak ja panikuję. Więc miałam ze sobą prorelaxin, zażyłam 2 kapsułki, za chwilę jeszcze 2 i nagle taki spokój na mnie wpłynął. Także mogłam sobie spokojnie usiąść do tego fotelu, nie myśleć o tym, że jestem ileś tam nad ziemią. No za pierwszym razem jeszcze nie miałam odwagi popatrzeć przez okno, ale czułam się naprawdę taka spokojna, taka spokojna. I zakochałam się w tym produkcie, bo stwierdziłam, że przynajmniej będę mogła latać samolotem, a nie wypijać kielichy, żeby się uspokoić, więc dla mnie droga taka była lepsza. Później po jakimś czasie stwierdziłam, że być może jak mam stres i boli mnie głowa od stresu, to też spróbowałam 2 kapsułki i okazało się, że też jeżeli ból głowy był pochodzenia takiego nerwowości, stresu, też pomagał. Kiedy ja jeszcze wzięłam? Czasem jak nie potrafię uspokoić emocji, bo na przykład jak dzisiaj po takich live'ach, to gdyby był wieczorem ten live, to ja nie umiem spać, więc też taką jedną kapsułeczkę wieczorem człowiek naprawdę tak się uspokaja, bo tam jest melisa w tym zawarta, jest tam szafran, jest tam szyszki chmielu, więc to są takie produkty. Oczywiście tam jest mnóstwo jeszcze innych, tam nie ma żadnych wypełniaczy, tam nie ma żadnych środków brylujących, to jest 100% naturalny, bez GMO, dla wegetarian, dla wegan, także to jest rzeczywiście bardzo, bardzo bezpieczny produkt i daję go również mojej córce, jeżeli ona narzeka na bóle menstruacyjne. Bardzo wtedy się to uspokaja, nie muszę jej dawać chemicznych środków nospy, wiadomo, ona nospa pomoże na ból brzucha, ale ma gdzieś tam skutki uboczne. Wiemy wszyscy, że każde lekarstwo ma skutki uboczne.
I czasami jeszcze właśnie przed live'ami, gdzie mam też stres, takie wystąpienia publiczne mnie stresują, to też próbuję sobie stosować. Nie stosuję codziennie, nie trzeba, nie ma potrzeby. Jakby skutki działania są praktycznie natychmiastowe, więc to jest produkt, który rzeczywiście jest namacalny i można poczuć go. Ewa wiem, że stosuje w podobnych sytuacjach, ale powie sama, kiedy stosuje.
No, dzisiaj przed tym live'em wzięłam 3.
<laughs>
<laughs> I fajnie mi się gada, w ogóle się nie stresuję. Bardzo często stosuję, ja mam w ogóle takie życie trochę stresujące, 4 dzieci, bagaż ciężki, który przeszłam w życiu, także to dało naprawdę takiego kopa, że no niestety, no odchorowałam, ale na dzień dzisiejszy, no nie wiem, czy ja już jestem całkowicie zdrowa i wyleczona z mojej depresji, bo podobno niby depresji się nie da wyleczyć, ale w zeszłym roku na jesień nie miałam, w tym roku też nie miałam, także myślę, że jest okej. Na pewno pomaga mi też w czym. Ja miałam kiedyś niegroźny wypadek samochodowy, nic się nie stało, tylko samochód był troszkę skasowany i od tamtego czasu zauważyłam, że mam takie troszeczkę blokady, jak miałam gdzieś jechać w jakieś miasto bardziej takie zaludnione, gdzieś większy ruch, obce gdzieś, obcy adres i musiałam sobie w nawigację wbić i mówię, kurczę, gdzieś się bałam i zaczęłam szukać powodów, żeby nie jechać i to było w pewnym momencie zdałam sobie z tego sprawę i tak prosiłam męża, żeby mnie zawiózł i potem mówię, no nie, nie może tak być, przecież kurczę, ja lubię być samowystarczalna, ja lubię być niezależną osobą, więc nie mogę go za każdym razem prosić, żeby mnie gdzieś zawoził. No i wzięłam sobie, pamiętam, 3 prorelaksiny. Jechałam wtedy chyba do Heidelbergu, gdzie wiem, że tam jest no, większy ruch, dużo turystów. Oczywiście się zgubiłam, uciekło mi polskie słowo, objazd, gdzieś jakieś remonty na ulicy, nie mogłam znaleźć tego miejsca docelowego, jeździłam w kółko, byłam zdenerwowana, oczywiście, że byłam, ale nie wpadłam w panikę. Nie czułam tej paniki, którą wcześniej właśnie zawsze miałam po tym wypadku, bo to wcześniej nie było tego, to się stało po. No i zauważyłam, że to mi bardzo pomaga. Zaczęłam to po prostu stosować przed każdym wyjazdem gdzieś w dalsze miejsce, gdzieś w jakieś nieznane tereny. I jeszcze co jest naprawdę dla tych, co wiedzą, ja się panicznie boję pająków. Ja mam fobię od zawsze, od dziecka. I często zdarza się tak, że no nie mam wyjścia, jak mnie na przykład moja babcia poprosi, żebym poszła do piwnicy czy gdzieś na strych. No nie powiem babcia, idź sama po drabinie, bo ja się boję pająków. No niestety, muszę tam wleźć i pomóc babci gdzieś tam coś sobie zdjąć. I powiem szczerze, ja wiem, kiedy mam tam iść, babcia już mi wcześniej mówi, że o, dzisiaj zrobimy to i to, no to ja 3-4 prorelaksiny, słuchajcie, idę na ten strych, wyciągam tam babci jakieś doniczki, jakieś rzeczy I ostatnio miałam taką sytuację, że wzięłam taką skrzynkę na kwiatki, schodzę po tej drabinie, patrzę, a po tej skrzynce idzie pająk. Normalnie rzuciłabym skrzynkę, spadłabym z drabiny, piszczałabym, płakała, ja bym chyba umarła. <laughs> Wiecie co, zeszłam z tej drabiny, ja nie mówię, że się nie bałam, bałam się, ale nie dostałam histerii, nie zaczęłam płakać, trzepać się, bo ja po prostu reagowałam w taki sposób, że no nie wiem, powiem wam taką krótką historię. Kiedyś w kuchni gdzieś z sufitu zawisł pająk, ja nie miałam gdzieś gdzie uciekać, więc wlazłam prawie że do lodówki. Mój mąż się śmieje do dzisiaj, że do lodówki uciekłam. Także ci, co wiedzą, to wiedzą, że się naprawdę panicznie boję i w takich sytuacjach, kiedy wezmę ten prorelaxin, ja nie czuję tej paniki, tego takiego lęku strasznego. Do ręki nie wezmę, ale jestem w stanie go gdzieś tam strzepnąć, pstryknąć, nie wiem, albo zdeptać. Wiem, że to nie powinno tak być, większość pewnie mnie za to <laughs> skrytykuje, że się nie zabija pająków. Ja wiem, że się nie zabija, ale dla mnie to po prostu był horror. Teraz po prorelaxinie daję radę. Chcę się z tego wyleczyć, próbuję wszelkimi sposobami. Jak się uda, będę szczęśliwa, zacznę wtedy pająki hodować. <laughs>
Nie, ale to jest prawda, bo akurat sama byłam świadkiem, że ty rzeczywiście, zresztą ty te pająki przyciągasz, bo ja u siebie w domu pająków nie widzę, a ty przyjeżdżasz i od razu widzisz 10 pająków, one do siebie po prostu lgną i rzeczywiście wpadasz w histerię. Ale powiedz mi, Ewa, bo ludzie na pewno tak wewnętrznie się zastanawiają, no tak, mają antydepresanty, oczywiście antydepresanty nie można łączyć z relaksinem, trzeba albo to, albo to. My wewnętrznie, my wiemy, my wierzymy i wiemy w to, że one są bezpieczne, prawda? Ty też wierzysz, że to są suplementy 100% naturalne, a nie 38% i że one są w pełni bezpieczne i miałaś obawy na początku, żeby stosować?
Szczerze nie. Ja po pierwsze zaufałam tobie, <laughs> także to był taki dla mnie przeważający powód, że dobra, jak mi Beata doradza, no to przecież to jest moja szwagierka kochana, no co mi, przecież mi źle nie doradza.
Chociaż mój brat mi nie ufa i nie wierzy, widzisz.
Ale przekonał się, już teraz wierzę. <laughs> Tak, drugie, co mnie przekonało, zaczęłam słuchać konferencji Kardasza. Zrobił na mnie piorunujące wrażenie, po prostu szok. No facet naprawdę należy mu się Nagroda Nobla. No wiedza niesamowita i dar przekonywania. No i skład, przeczytałam skład, widzę, że tam jest wszystko naturalne, tam nic nie ma, do czego by się można przyczepić. No i też co, sprawdzić na własnej skórze, no nie ma nic lepszego. Jeżeli ktoś jest niedowiarkiem, nie ma takiej osoby, której by zaufał na 100% i nie jest przekonany, no to co jest lepszego, jak spróbować i sobie po prostu zobaczyć. No sobie już chyba ufamy, nie? Także myślę, że to jest najlepszy sposób. Spróbuj, zobacz, przekonaj się sama.
Na mnie podziałało naprawdę rewelacyjnie. I też na inne rzeczy, bo jeszcze tu muszę dodać, oprócz tego, że na te lęki, oprócz tego, że na depresję, na ten stres, właśnie też bardzo miałam problemy takie, bolał mnie brzuch przed okresem, zawsze 2-3 dni czułam się źle. W tej chwili jak ja biorę prorelaxin, ja nie odczuwam w ogóle takiego czegoś. I wiem, że dużo osób, bo mamy tutaj dziewczyny w zespołach, gdzie też właśnie mówią o tym. Albo ból głowy w połączeniu z promigrenem na ból głowy, rewelacja. Po prostu od razu przechodzi.
Tak, dokładnie tak, ale wiesz, ludzie mają często tak, że może oni by ich wzięli, może by im się to podobało, przeczytają skład, stwierdzą, że jest super, ale gdzieś tam osoby z zewnątrz powiedzą, no co ty, nie, to nie jest z apteki, chociaż w aptece te produkty są, to nie jest z apteki, to ci lekarz nie przepisał, nie bierz tego i też jest atak ze strony zewnętrznej. Co taka osoba może zrobić? No ty też tak miałaś, bo dobrze wiemy, że miałaś tak, że na zewnątrz zewnętrzne osoby inne odradzały ci i wyśmiewały. No taka krótka jakby twoja historia podpowiadająca innym ludziom, że właśnie nie należy słuchać innych ludzi.
No niestety czasem tak mamy. Nie wszyscy tacy są i myślę, że na pewno no zdarza się, tak zdarza się. Ja wiem, że w moim gronie znajomych bardzo często słyszałam właśnie takie niewspierające opinie, ale z drugiej strony nikt nie bierze za mnie odpowiedzialności. Nikt za mnie nie przeżyje mojego życia. Nikt mi nie da gwarancji, że będę zdrowa, że będę, nie wiem, no ja zawsze tak mówię, jeżeli dasz mi 100% gwarancji, że za mnie będziesz żył, za mnie umrzesz i za mnie będziesz zdrowy czy chory, okej, ale kto nam da taką gwarancję? My jesteśmy sami odpowiedzialni za swoje zdrowie. I ja uważam, że warto czasem zaufać ludziom, którzy naprawdę nam dobrze życzą, chociaż różnie to bywa, na kogo trafiamy, ale nie wierzysz, przekonaj się, spróbuj, co ci szkodzi, przecież sobie musisz zaufać, tak? Mi się wydaje, że to jest najlepszy sposób. Nie wierz ludziom, wierz w ludzi.
Właśnie napiszcie na czacie ósemeczki, ósemeczki, czy się z tym zgadzacie, co Ewa powiedziała, bo Ewa powiedziała to pięknie, naprawdę pięknie. Ewa bardzo poszła jakby po zdrowie i naprawdę kto ją zna, kto nie zna, to oczywiście musi uwierzyć, a jak nie wierzy, to musi sam się przekonać, bo to wiara nie ma tutaj nic wspólnego, natomiast to, co ty zrobisz, to będziesz kimkolwiek jesteś, zastanów się nad tym, czy warto zaryzykować i czuć się tak świetnie, jak my się naprawdę czujemy.
Jeżeli ktoś tutaj napisze ósemeczki, to będę bardzo wdzięczna, czy się zgadzacie z tym, że nikt za nas życia nie przeżyje. Nikt. My jesteśmy...
Jeszcze taka ważna, ważna rzecz, którą chciałam dodać. Jest nas na pewno tutaj wiele rodziców, nie? Dla naszych dzieci każdy rodzic chce jak najlepiej. Chyba nie ma takiego rodzica, który by chciał swojemu dziecku zaszkodzić. I powiem Wam, że ja mam dzieci w szkole, w gimnazjum, gdzie jest niestety stres przed jakimś testem, przed jakąś klasówką. Dzieci się stresowały, bolał ich brzuch, jakieś biegunki. Ja też to przechodziłam w szkole. Nie dałabym im w życiu tabletki uspokajającej, bo wiem, że ma skutki uboczne, wiem, że dziecku się nie daje. Słuchajcie, prorelaxin robi taką robotę, że jak ja dam dziecku prorelaxin przed klasówką, dziecko idzie bez stresu, pisze test, mimo że na przykład się nie czuje pewnie i mówi, nauczyłam się na przykład tego i tego, a jak nie będzie. I z tego strachu czasem tak jest, że zapomina się, prawda? Robi się test, niby się umie, a z tego ten strach tak paraliżuje, że umiem, ale mam czarną dziurę, blokada, nie napisałam. Teraz szczerze, moja córka na przykład jak ma test, zawsze bierze 2 prorelaksiny, promigren na koncentrację i super efekt. Tak samo ona tańczy na scenie i zespołowo, więc w zespole, jeżeli na przykład jednej dziewczynce się zrobi źle ze stresu, bardzo często było tak, że dziewczynki wymiotowały po prostu. Więc co robiła moja Sara? Brała opakowanie prorelaxin i rozdawała dzieciom, bo przecież jak jedna odpada, no to cała grupa, tak, dostaje minus punkt. Więc Sara się dzieliła tym prorelaxinem i efekty naprawdę były super. Także jak ja daję własnym dzieciom, no to wiadomo, że chcę dla dziecka jak najlepiej. Nie dałabym nic innego na uspokojenie. Prorelaxin z czystym sumieniem daje i działa.
Dobrze, słuchajcie, jeżeli uważacie, że dostaliście tutaj wartość, napiszcie dziewiątki, dziewiąteczki, jak najwięcej dziewiąteczek i mamy dla Was taką propozycję, że jeżeli ktoś z Was chciałby dowiedzieć się więcej o produktach, czy w ogóle o tym, jak to mieć taniej, w ogóle o całym systemie, to my jutro mamy Zooma, ale wyślemy linka tylko tym osobom, które nam napiszą prywatnie, czy Ewie, czy mi, napiszą prywatnie do nas, że chcą się dowiedzieć czegoś więcej i chcą na tego Zooma się dostać. Tam będzie trochę więcej wiedzy, trochę więcej praktycznych wskazówek i tak jak mówię, jeżeli uważacie, że dostaliście tutaj dzisiaj wartość, to dajcie dziewiątki, proszę Was, dajcie dziewiątki, naprawdę będzie nam miło. Ewa, czy chcesz coś jeszcze dodać? Bo jak nie, to będziemy już dobijać do brzegu.
No nie wiem, chyba już myślę, że pewnie sobie przypomnę po wszystkim, że jeszcze mogłam coś powiedzieć, ale to zapraszam prywatnie, tak samo jak i Beata też mamy naprawdę jeszcze dużo historii, jakby ktoś chciał usłyszeć, bo by nam tu czasu brakło, także historii jest naprawdę sporo.
<laughs> Tak, ale my planujemy tutaj robić live'y co tydzień, jeszcze nie wiemy o której godzinie, więc o dziewiąteczkę tutaj mamy.
Więc jeżeli ktoś napisze nam też, jaka jest najlepsza godzina, jaka jest najlepsza pora, bo jest okres wakacyjny i my będziemy co tydzień robić live'y właśnie takie, zawsze sobie wybierzemy jakiś produkt, do którego mamy swoje własne historie, swoje własne przekonania. Więc jeszcze raz, jeżeli tutaj ktoś już nam napisał, że 9 to oznacza, że dałyśmy dzisiaj wartość, i jeżeli ktoś chce się dowiedzieć więcej, to będzie jutro Zoom, gdzie tam będzie duża dawka wiedzy, ale napiszcie nam prywatnie, bo linki takie będziemy wysyłać tylko i wyłącznie prywatnie. Dziękuję bardzo, że wytrwaliście do końca. Jesteśmy ogromnie, ogromnie wdzięczni, ogromnie szczęśliwe, już mi się <laughs> też język plącze, tak mi tutaj jest duszno. Dziękuję za to, że byliście. Dziękuję, Ewa, że podzieliłaś się swoją historią i że nam to tak, uważam, super, takie jest moje zdanie, że dograłyśmy się tutaj czasowo i w mówieniu. Zapraszamy na następne, na kolejne live'y. Dziękuję bardzo i do usłyszenia, do widzenia.
Ja też dziękuję bardzo i Beata, dzięki, że mnie w ogóle zaprosiłaś, uwielbiam z Tobą. Właśnie takie live'y to jest po prostu <laughs> super. Dziękuję wszystkim, którzy byli i ci, którzy nie byli, ale nas obejrzą później, także pozdrawiam też serdecznie i miłego dnia.
<laughs> Dziękujemy, zdrowia życzymy, tak? No to do widzenia wszystkim i do zobaczenia, do zobaczenia.